Cześć, witam was serdecznie z tej strony Mr. Pity, a to jest kolejny odcinek z Fable. No i w poprzednim odcinku ratowaliśmy naszą matkę z więzienia Bargate, a dzisiaj zrobimy sobie jakieś zadanie poboczne i może coś z głównego też, zależy. Tu masakra kupców i odbijanie bandyckiego szpiega to jest dla złych, a akcja odbijania zakładników jest dla dobrych, więc zrobimy sobie to zadanie. Do wielkiego lasu. Może. Najpierw. <clears throat> A później do mrocznego lasu. Czekajcie, muszę sobie ściszyć trochę, bo napierdziela ostro. Dobra. <clears throat> Jedziemy dalej. A idźcie wy. Trzeba było iść przez gildię i tak w sumie na jedno by wyszło. Może nawet bym już był. Jasne, że już bym był. Teraz jeszcze do wejścia. O matko. Nieźle zrąbałem. No ale nieważne już. Sobie mikro trochę poprawię, dobra. Pozbieramy trochę kasy się na nową zbroję. Wyda. Na zbroję, którą będziemy mieli już do samego końca gry. No i co teraz? Skrzynka.
Nie kumam tego. Dobra, to ja na razie wyjdę może z tego lasu. Może to mam z tamtej strony wejść albo coś takiego, nie wiem. To jest dziwne. <clears throat> Mówiłem, trzeba było iść tamtędy i nie byłoby żadnego problemu.
Hero! Oh, thank Avo you're here.
No tak myślałem.
The bandit gang you're looking for have taken hostages. They ran into Greatwood. Maybe you can catch them. Good luck. I'll wait here and send more help if I can.
Spoko. No i dopiero teraz. <laughs> Bez sensu trochę, ale tam nieważne. <clears throat>
We've heard there's a hero after us, and we'll never get the ransom for these two if he catches us. We'd better scarper. Let's split up. Bob, you head off to Fisher Creek with that one. Me and Rab will head towards Greatwood Lake with the other. We'll leave a few lads to take care of him. Let's go.
Okej. To idziemy najpierw.
I'm not scared of you, hero.
Chodź tu.
You.
Kurde. Jeb. Jeb, jeb, jeb. Giniesz. Dobra. Jeb. Okej. Dostał.
But you won't get past us.
Jeszcze dwóch. Dobra. Chodźmy tu w takim razie. Najpierw. Przełęcz rybaka.
Help! Hero! Over here!
Come on. Do you? You're no match for me and my gang.
No i zobaczymy.
You weasel.
Chodźcie tu. Nie dorównuję. Jesteś najsłabszy z całego gangu, ale dobra, mniejsza z tym. No wypadł, wypadł. Dobra, koniec.
Thank you for rescuing me, hero. But the bandit leader and his deputy still have my sister. I overheard the bandits say they were taking her through Greatwood Lake. Head that way to catch them. I'm going back to Bowerstone where it's safe.
Spoko. Wracaj, wracaj lepiej. Tu coś ktoś ma może? Nie? Dobra. To idziemy do jeziora w Wielkim Lesie. <clears throat>
Chin up, that's the way. Doesn't. How'd you like that?
Jak ja nie lubię bandytów. A ci mnie biją po dwa, więc... Boom, headshot.
I'm impressed, hero.
But my leader has another hostage somewhere in Greatwood Lake. Not that you'll defeat me. Watch this.
Wow, ale jesteś mocny. O, jest srebrny klucz nawet.
Let me die. Chin up, that's the way.
Dobra. Chodźmy w takim razie tam.
Last chance, or the broad gets it.
Muszę w niego strzelić chyba, to wychodzi.
Right. Nothing to lose. Here I come.
No to chodź. No to chodź, chodź. O, jeszcze oni.
Jakbym zrobił ten jeszcze jeden czy dwa kroki, to on by ją zabił i by było po questie, także wolałem go strzelić z łuku. Ale jesteś mocny. Ty też. Masakra.
Hero, you're the best!
No wiem.
You saved us all! <laughs> Amazing! Thanks again, Hero. I'm off to Bowerstone now to find my relatives. I hope they're safely home in one piece. Please accept this reward.
Wskazówka skarbu numer 1, spoko. Dzięki. Okej, trochę kas dostaliśmy, trochę wszystkiego. Srebrnego klucza sobie zbierzemy. A teraz teleport w wielkim lesie, gdzie to jest? Tu. I idziemy do mrocznego lasu. To by było trochę za krótkie jak na jeden odcinek. Się z osami pobawimy. Yep. Yep.
Oh yeah!
Oh yeah. <laughs> Jaskinie w wielkim lesie, okej. To już wchodzimy do mrocznego lasu. Wow, wow, wow. Myślałem. Słabo ci to wyszło. Dawaj expo i idziemy. A co tutaj nas czeka? Bandyci. Dwa strzały.
Such finesse.
Leci na jeden. Są słabi.
That was stupendous.
Dobra, dzięki.
Yeah, you show 'em. Yeah, you show 'em. Oh, yeah! Go on.
Okej.
Chodźcie tu. Będę się z wami bawił. Czy trochę się pobawię, ale...
I'll get you for that.
To już na dwa? Cześć.
That was stupendous.
Miło było. <clears throat> Są te grzyby, ale... To nie jest grzyb, na to wychodzi.
Oh yeah, just take one look at him.
Nie jest, a mi się nie chce ich rozwalać. Coś jest? Nie, otwarta skrzynia, dobra.
Try to get your combat multiplier even
Je. Dzięki. O, hobbesiki. Dawno was tu nie było. O, jest ten posąg, w którym niedawno z Briar Rose musieliśmy to... Takie gówno się tu pojawiło i musieliśmy to obronić. Znaczy musieliśmy to zamknąć. Tu jeszcze ktoś jest. O ty.
Stay alert.
Haha, strzałek i po tobie. Obóz w Mrocznym Lesie. Kurczę, gdzie jest ten starożytny teleport? Mam nadzieję, że już niedaleko. Jest, nareszcie. Droga na wybrzeże Haków.
You need to get to the Cullis Gate in the middle of Darkwood.
No spoko.
The gate will only open when its hunger for undead souls is sated.
Czy musimy nieumarłych pozabijać, tak myślałem. Już tych lepszych. Tych najlepszych. Dobra. O kurde. Ich tu trochę jest. Jezus. Okej. Teleport się No i wchodzimy. O!
You need to find the ruined abbey now.
Śnieżek, czyli to... No i jest nowa lokacja, to się nazywa Wybrzeże Haków, z tego co ja pamiętam. Aha. Tak, sorry, zapomniałem. Nie wolno mi chodzić z mieczem. I teraz do tych ruin. Tu ponoć jest ten klucz do miecza. Otwarty, ukryty. No i bez bariera.
Ah, that magical barrier wasn't there before. It explains what I just found in the guild. Meet me in Maze's quarters. I found a book that may help.
Mhm. No to wracamy do gildii. I do kwatery Maze'a.
Are you in your way? Something isn't right here. What? No! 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 Ah!
Co się dzieje? Szybko, szybko, go, go, go. Miniony Jacka, kurczę.
The book! Don't forget the book!
No i porwali ją znowu. Ale żeby aż tutaj w gildii? Ten prastary tom opisuje zapomniane rytuały i magię z wybrzeża Haków, w tym sposób tworzenia i uszkodzenia pól mocy, napisanego w tajemnym języku. Napisanego w tajemnym języku, który nie jest znany, może mistrz gildii to potrafi. Droga na wybrzeże Haków. Zrobiliśmy to zadanie.
I have a quest card from your mother. Quickly, come to the map room and speak to me.
Okej, ale to myślę, że już zrobimy w następnym odcinku, bo teraz się zacznie dziać, a nie chciałbym zbytnio tego questa jeszcze uaktywniać.
Nice to see you, hero.
Dobra, to tak zrobimy. To widzimy się w następnym odcinku. I myślę, że będę go kręcił od razu, tak, bo już wprost się nie mogę doczekać, także na razie.
He looks all right. He's